Testujemy smażony ryż wujka Rogera ze specjalnego przepisu, który wypuścił na 3 miliony subów. Z MSG oczywiście. Zazwyczaj to on krytykuje przepisy, a dzisiaj ja wezmę go pod lupę. A czy mogę? No mogę, bo wujas pochodzi z Malezji, ja tam mieszkałem kilka miesięcy, świetnie znam ten przepis, więc sprawdźmy, czy jego wersja będzie smaczna. Olej do rozgrzanego woka albo na patelnię. Dużo czosnku, szalotka, smażymy minutę. Jajko z dodatkowym żółtkiem i mieszamy, aż się zetnie. Teraz ryż. I tutaj ważna sprawa, używamy ryżu gotowanego w stylu Hainan, bo taki był w przepisie. Najważniejsze jest jednak to, że ryż ma być zimny, najlepiej po nocy w lodówce. Wrzucamy, dokładnie rozdrabniamy i smażymy 2 minuty. Sos sojowy, olej sezamowy i biały pieprz. Teraz czas na składnik, bez którego ten przepis nie ma sensu, czyli MSG i to sporo. Smażymy minutę i na koniec dymka z chili. Innych warzyw nie... <laughs> O Jezu, jak to już gryzie! Innych warzyw tutaj nie dodaję, bo jak mówi wuja, smakują jak smutek, także ryż gotowy, sprawdzamy. Wygląda spoko, ale danie na randkę to to nie jest, bo czuć ten czosnek z kilometra, no ale spróbujmy, jak smakuje. No mocno tutaj czuć ten czosnek, ale w smażonym ryżu to jest nawet w porządku, natomiast bardzo mocno się przebija MSG, a ja i tak go dałem mniej niż wujas, bo on to sypał, jakby jutra miało nie być. Nie ma tu sambal belacan, a w Malezji do nasi goreng, do smażonego ryżu sambal musi być, także za to odejmuję punkty, ale tak ogólnie 4,5 na 10.
Emotional damage.
Jak chcecie spróbować w domu i sami ocenić ten przepis, to lista składników jest oczywiście w opisie, a teraz